Zawsze się radujcie, bez przystanku się módlcie. Pierwszy list do Tesaloniczan, 5 rozdział, 16 i 17 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Jezu, mój ukochany towarzyszu, idę z Tobą po ścieżce pełnej wyzwań. Nie jest to łatwy czas, ale mimo to jest dobry, pełen błogosławieństw oraz zmagań. Pomóż mi otworzyć się na wszystko, czego mnie uczysz, gdy wędruję z Tobą poprzez trudny teren. Daj mi również siły, abym wyszedł poza znaną mi sferę komfortu i całym sercem powiedział tak tej przygodzie. Wiem, że dasz mi wszystko, czego potrzebuję, żebym zmierzył się z wyzwaniami. Nie chcę więc tracić energii na wyobrażanie sobie siebie w sytuacjach z przyszłości, próby analizowania w myślach tych chwil, które jeszcze nie nadeszły. Zdaję sobie sprawę, że jest to forma braku zaufania, zwątpienie w Twoją zdolność do zapewnienia mi wszystkiego, czego potrzebuję, wtedy, kiedy tego potrzebuję. Chcę na tej drodze z Tobą dokonywać mądrych wyborów. Muszę się nieustannie modlić o te decyzje, ufając Twojej doskonałej mądrości. Ty wiesz wszystko, łącznie z tym, co mnie czeka na tej drodze. Mój zapracowany umysł ciągle wymyśla nowe plany dotyczące tego, gdzie powinienem iść, ale to Ty kierujesz moimi krokami i utwierdzasz je. W Twoje nieskończenie mądre imię. Amen.